Będę klientem? Czego klientem? Dobra, a on jest hydraulikiem. Ludzie mówią, że on nie ma klientów. Dobra, dobra, chcesz kurwa od roleplayu, to będziesz miał.
O, jest mój klient.
O.
To jest mój klient.
Wszystkie rury w chacie mam r***ane szmato k***a i wziąłeś ode mnie pieniądze, roz***cie, oddałeś siano.
A ja te, ja też, ja też.
Kurwa, pan poczekaj.
Frajerska k***a pało, ty. Rury miałeś wymienić, k***a, wszystko rozkopane w chacie zostawione, popier***cie, wyskakuj z siana, bo ci łeb robię ci k***a czaszkę.
Ale... Panie, panie Georgie, panie Georgie, ale... Ja panie panu... Ale panie Georgie, ja tutaj...
Mam piętro zalane przez ciebie, bo ty wymieniłeś niby jakąś kurę. Rozebrałeś wszystko, wodę puściłeś z mieszkania.
Panie Georgie, pan się uspokoi, ogarniemy temat.
Dawaj mal.
Jest zadowolony. Chyba.
Szmato.
Zadowolony jest ogólnie, jakby widzicie, sto procent kurwa.
T W R przesyła trzysta złotych.
Ta.
To jak działamy?
One hour later.
Ala.
Wziąłem przemyt.
No właśnie jest problem, bo jestem ja, ty, Logan, Monkę może i Hailey, jakby takie osoby są.
No to do dwudziestu minut mamy czas, żeby zebrać ludzi i jedziemy sobie po nasionka.
Dobra, to ja będę musiał jeszcze dzwonić po Róża, takie, takie osoby. Bolek jest chyba jeszcze. O, to, to może Bolek.
No to ogarniaj, elo.
Nara. Halo?
Eee, zapier... na ten, na Kajo już po ten, ten.
Dobra, to chwila, bo jeszcze chłopaki tam czas, nie? Więc jeszcze tak spokojnie.
No to nie wiem, no to jedźcie już do mnie na ten most Kajo może.
A bo ty masz lądowy, jedziesz, będziesz jechał furą.
No, no, no. Tak jak chcecie, chcecie zawsze to zrobię.
Mm. Mhm, git, elegancko.
No, dobra, ją.
Halo, halo, tu Londyn, ona blondy, ja blondyn.
Sadzam staremu chuja i go to buja.
Będzie Bolek zamiast Jugiego.
No tego to nie znałem.
Halo, halo, tu
Nowe się wylosowało.
To nowe.
Londyn. E, dynamit jest bezpłodny.
Się nie zrymowało.
Ma garbatego i starego chuja. Halo, halo, tu Londyn. E, Blueface się wody. <laughs>
Niemiło.
No co? Miło. No bo odbytu nie udostępniać.
Ja nie golę odbytu.
No właśnie, a udostępniasz.
Kolisz, a czemu na przykład insurgenta nie kupimy i się na Hamanie tym przemyt insurgentem?
Tylko jesteśmy i zapomnieliśmy kupić.
No to trzysta koła kosztuje tam dwieście dziewięćdziesiąt pięć. Tylko trzeba po kolei to kupywać. No to nie jest głupie.
Dobra, wziąłem minivana.
Jedźcie kasyna. Tak, jedźcie kasyna, jest los. Dobra, bo ja jeszcze nasze muszę dać znać, oni nie...
Gdzie my mamy? Tam.
No, wyjedziesz, czy ci pomóc?
No stary, ty myślisz, że ten minivan to jak to jakieś auto fajne? Trzeba kupić.
No to...
Dobra, kupujemy dzisiaj lepszą furę. Na przykład
Insurgenta, albo tego,
z działkiem.
Z działkiem?
Balera.
Tak.
Zajebiście.
Kiedyś jak miało nie być tutaj mostu Kajo, nie? To przemyt miał być
No.
No.
przez wyspę Kajo. Co jest z tym autem? Miał być przez y, wyspę Kajo i na Kajo docelowo yy, kartel miał nam wynajmować normalnie auta z działkami. <laughs> Żeby to z jednej końcówki na wyspę na drugą przetransportować. To by było dopiero ganianie konwoju, stary kasków. Na insurgencie z działkiem.
To by było.
Powinniśmy to auto na linię ciągnąć, tak szczerze.
Kierunek jak skręcasz.
Macie linę?
Linę?
No mam, mam, no.
No.
No to podepnij mnie do liny. Jedźmy na linię na z tym.
Tylko że to auto najlepiej zostawić ogólnie.
No ja wiem, ja wiem.
Gdzieś. No, no.
Ale d- początkowy stan, wiesz.
To da, no.
Może nie wybuchniemy.
Spokojnie.
Czekaj, gdzie jest...
Dawaj, dawaj.
O.
O
O, o.
O! Ała! Ała! O!
<laughs>
Żyjecie, chłopaki?
Umarłem. Chyba. Chodź tu. Lewo, prawo, lewo, nie wiem jak to...
Nie możesz tak się rozpędzać, musisz powoli.
Ja nie...
Dobra, tu stoimy.
I co, tu zostawiamy tą furę?
Czekamy, no. Nie, nie, nie. Ją zostawimy. Bo on kolejne auto weźmie. Drugie.
A to gdzie zostawiamy?
No to zostawimy przy sklepie z ubraniami tam i przesiądziemy się na trzy auta, nie? Pojedziemy. Oni już jadą. Róży i Yugi i Logan też tu miał być, ale go tu nie ma. Za silosami jesteśmy. No.
Zaraz za długo się zbieramy, powinniśmy już tam jechać. Gdzie, gdzie reszta? Na kogo my czekamy?
No, na Yugiego i Róża, bo nie jechali, nie? Zaraz będą.
A to my nie możemy już tego auta tam zaparkować i czekać po prostu pod, pod sklepem? Po co będziemy jechali pod, pod ten sklep bez, z nimi?
Możemy.
Tak, bo i tak koło niego przejeżdżamy.
No ja wiem, ale... O, są tamci, dobra, dawajcie. I tu niech stoi. Żeby jechać. Dobra, to co, wio. Dobra, afera. Chyba górki przed nami najpierw, co? Zaliczymy.
A.
Dawaj tym offroadowym bandytom.
Człowieku, to jest robot, ja tu lecę jak chcę.
Dobra, to trzeba pozwiedzać tutaj do, te niższe czy warstwy chyba. Czemu nie mamy kuloodpornego rumpo?
Bo nie wiem, jakby mało mobilne to jest.
No, do krzaków przejeżdżanie idealne.
No tak, ale za każdym razem jak to bierzemy, to jest k***a, jak nie bierzemy, to jest dwa razy lepiej.
Stójmy, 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 chyba możemy stać. Stójmy.
Dobra.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie.
To.
Co?
Co?
To możemy jechać, bo mam wjazd na muzykę.
Co mamy stać?
<laughs> No weź.
Ja pier...
Ja myślałem, że on coś widzi, się przygląda. A on tam puszczał sobie Hannah Montana z Justinem Bieberem.
Ja też.
Widzisz kogoś? Widzisz jakieś auto?
Nie.
Czekaj, to zobaczymy.
Na górce lubię siedzieć.
A to, o, jest cross. O, są auta. No i dziękuję. Taipan, Sali.
Fury, fury, fury są, fury są, czyli są na górkach, walą
Górka jest.
Trzy auta dostaję.
do nas z górek.
Długo mają ciaki?
Nie. Krótko walili.
Górka są. Są górka.
No tak.
No są, są. No przecież.
Są.
No.
No i teraz jak ich zajeżdżamy? Jaki pomysł?
Czysto to...
Biorę helkę, robię kamikadze.
Czysto teoretycznie można po prostu czy tam wbiec, nie?
Od drugiej strony?
A ja bym z górek ich naprzeciwko.
Ja mam bubla, więc ja mogę z daleka
Ja też.
No,
No
strzelać, nie?
no, ja mam ten policyjny Glock, więc myślę, że git będzie.
ja tak samo, nie? No a, a dwóch by mogło od tyłu, nie? Biec.
A nie możemy...
To ja z różowym mogę tył wejść.
No to ja mogę, od, ja wolę od górki, ja wolę od górki.
Ale oni od, od, od górki nas wydymają, więc ja nie wiem czy...
No to my możemy...
No jak, za drzewami się schowasz.
Ja z różowym możemy na hama się w nich i tak jak z Bitcoinem kiedyś zrobiliśmy na przemycie, nie?
Nie, oni mają górkę, to ciężko będzie tam wejść.
No właśnie, mi się wydaje, że lepiej jest z górki w górkę strzelać niż no bo będą mieli z góry na wizję i będą łatwiej nas mogli.
Chyba że od drugiej strony, ale oni gdzieś po krzakach siedzą.
No oni się tam...
No dlatego mówię, za drzewa bym podjechał i się schował za drzewami.
Ja dwadzieścia cztery tysiące przy sobie mam.
To co, jedziemy tak jak mówię, czy, czy jaki jest pomysł?
Tak, można tak zrobić, no górkę po prostu i z górki próbować daleko strzelać.
Można tak zrobić.
Gó... No dobra, no
Ja nie mam
Tylko trzeba zajechać za
jak górka nie to...
helki, to
drzewo, wysiąść i za drzewa do nich. Tylko każdy za innym drzewem, nie? Żebyśmy mieli na szerokość, żebyśmy nie stali w jednym miejscu jak debile. I nie dać się objechać.
Amunicji dużo?
One nie mam.
No i tutaj ja bym przy tych drzewach się przy... zaczął kitrać.
Biegnie, przed nami ktoś biegnie. Przed nami.
Chodź, wysiadamy tu za krzakiem.
Przed nami ktoś biegnie, dosłownie. Biegnie dołem. Jest na dole. Zbiegnie.
Gdzie?
No, tu na przemyt dosłownie, tą drogą wjazdową.
Na dole jest, jedzie na dole.
Na dole, no, no, no.
A widzę.
Przy drzewie jest, naprzeciwka.
Dwóch przy drzewie. Dostał.
Lewo, lewo górkę wbiegają, le- lewo górkę wbiegają.
Jeden dostał. Drugi dostał.
Biegnie lewo, lewo mamy, lewo.
Tak, za górką, po prawej, po prawej, po prawej będzie jeden przebiegał.
Dwóch dostało, biegnijcie do przodu, dwóch dostało.
Dobra. Lewo, lewo walą!
Rura.
Lewo jest górka, ale olejcie go, olejcie go, lewo, lewo po prostu. Biegnijmy.
Dostał kolejny.
Tu dwóch, tu dwóch.
Kolejny niby dostał.
Tam jest kolejny.
Tu, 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 na, na dole biega.
Pamiętajcie, że jest to lewo, nie?
Ała!
Podajcie naszą adrenalinę, naszą adrenalinę.
Adrenalina, auto mi...
Ten leży, ten leży. Dobra, yy, podawaj, podawaj.
Weźcie, przenieś go, przenieście go, przenieście go, przenieście go.
Dobra, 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 już, już, już.
To nieźle, nie damy rady. Prawo gdzieś będzie.
Z, na dole, na dole, na dole, wali do mnie!
Za drzewem jest.
Ogień zaporowy, ogień zaporowy, za drzewem.
Dawaj w dwóch, dawaj w dwóch. Biegnie za domek, za, dom, za domem jest.
Wstawaj, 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 ja ci, wstawaj, ja ci osłaniam swoim ciałem. Skąd? Od dołu, od dołu.
Od lewo, dół lewo.
Pamiętajcie o tym na plecach.
Dół lewo, przy domku, za drzewem, za, za drzewem jest tu przy żółtym domku.
Plecy mamy, plecy mamy. Tam różowy się strzela. Dostał!
Tak? Mu?
No, ta.
Nice.
Tu, tu jest, tu jest na dole, tu jest na blisko, na blisko, jest za, za drzewem. Za, za tym żółtym domkiem, żółty domek.
Jest na dole żółty domek, żółty domek. Żółty...
<laughs> Dobra, trafiłem go, trafiłem go!
Dobrze, dobrze, dobrze. A gdzie, gdzie aktu?
Swój, swój, swój. Wszystko?
Jest, jest wszyscy, wszyscy, ta, patrz. Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Ja mam dwóch naszych w samochodzie, czyli we dwójkę zostaliśmy.
Okej. Okay. Bierz naszego, ładuj tego w czarnej kamizelce. I trzeba jechać po ten, po przesyłkę.
No tak. Dobra, dobrze poszło. Bez szaleństw, bez szaleństw. Zwolnij trochę, bo to będzie ciężka przeprawa. Dawaj, dawaj, jedź, jedź, jedź. Jak ja cię wyprzedzam, to jedź.
Kurwa, gra, grabsy drifty. Ty psy.
Nie, I M S.
Okej.
Robię wyładunek. Tam jakaś fura cofała, zwykła.
Jakby nas tu nie ma. Zakład pogrzebowy nieczynny. Zapraszamy jutro. Powiedziałem kurwa, no to nieczynny. Czego nie zrozumiałeś? Ile jeszcze? Tam ci zajmie.
No jeszcze chwilę.
Ty postrzeliłeś kogoś, czy nie?
Tak.
Jednego?
Mhm.
To ja jednego i Yugi jednego. Może Yugi trzech, nie jednego. Uważaj, bo opony nie ma przed niej.
No to luz. Zaraz zamawiamy nowe fury do przemytu.
Ile to w ogóle było nasion?
Osiem dych.
O, i fajna.
Nie no, brałem taki już, wiesz, na pełnej pięćdziesiątkę z jednego chłopa zabrałem.
No. O, nieźle.
Różowy się odłączył od drużyny i wstał.
To chyba ode mnie.
A tak, bo y, on biegał po górce y, i tamten te już leżał chyba, więc nie wiem, czy ty różowemu nie... Ten.
Możliwe, że różowemu.
A, to, to już wiadomo, od kogo ja dostałem.
Impostorem jestem.
A co za gruba była, kojarzymy? Jakiś ten ubiór mniej więcej?
Hmm.
Nie.
Albo, albo ta grupa taka dziwna, ten Leo Zici, albo Nevada.
Widzicie, moja taktyka była lepsza jednak. Oni, oni w ogóle nas spuszowali bez sensu.
Ja... No właśnie, właśnie ja dobrze tam stałem, bo ten jeden ziomek wam na plecy wchodził, tylko że kurwa dostałem od swojego.
My o nie wiedzieliśmy, oni, my o nie pamiętaliśmy ogólnie.
Nie no, Yugi dużo zrobił, bo Yugi po Bugi to zmieniło całe wszystko w ogóle, nie?
Tak, tak, on na początku tam zapi...
w kukuryku, nie?
No i to zmieniło, bo oni spanikowani w chuj, wiesz.
Ja myślę, że oni nie wiedzieli, że tamtych dwóch padło.
One hour later.
Siemanko.
Witam.
Cześć. Eee, w sumie dwie sprawy mam. Jedną osobistą, a jedną zapytanie od kogoś z miasta. Od której chcesz zacząć?
Słuchaj, to ty, ty masz jakąś sprawę do mnie, więc ja słucham ciebie.
Jedną masz zarobkową, a jedną to ja mam prośbę do ciebie. To zaczniemy od zarobkowej. Jest jedna taka Toni na mieście, która e, możesz kojarzyć. Dziewczyna, która nie mówi R. Kręciła się z Japońcami. Ona tam była laską jednego z nich, nie?
Fioletowe włosy miała?
Możliwe, nie znam. Tylko wiem, że to była Toni, nie? R ponoć nie mówiła. Ponoć oni mówią, mówił, że będziesz wiedział, o kogo chodzi, nie?
A być może kojarzę, no.
Eee, zapytanie poszło takie, ile byś chciał za to, żeby mogła się spokojnie po mieście poruszać, bo, bo oprócz tego, że spotykała się tam z jednym, nic, nic innego tam z nimi nie robiła, a chciałaby wyjść z chaty, a trzęsie się jako sika w kącie i boi się o swoje życie. Chodzi po prostu o to, żeby twoja grupa, twoja grupa ją zostawiła, ile by musieli położyć pieniędzy.
Ciekawy temat. A ona jest od kogo?
I uprzedzę cię, ona, ona się kręciła z Japonami, ona była tam z jednym z Japonów, no dupa, kurwa, wiesz, no dupa mu dawała, gała i teraz, nie wiem, oni się rozpłynęli, a ona została, nie?
A ona została z problemami.
No, na szczęście nie, nie, na szczęście bez dzieciaka, nie?
No właśnie.
Więc co z nią zrobisz, to tam nie wiesz, twoja sprawa.
Niech przyjedzie na gadkę, ja z nią chętnie porozmawiam.
Zastanów się,
Chętnie się z nią spotkam.
to nie ona e, chce, żeby inni chcą zapłacić. Ten ma przyjechać na gadkę z tobą?
Kto? Kto chce zapłacić?
O, inwestor.
A kto jest inwestorem?
Bezpieczny, na pewno, na pewno e, w sumie małpa, tak długo się znamy, to, to mogę ci powiedzieć, robiliśmy niejedne rzeczy razem. Royce, z nim też robiliśmy razem interesy.
Ten taki, co miał córkę małą, taką śmieszną, co w kosza grała, tak?
No, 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 to dokładnie ten.
To niech przyjedzie na gadkę. To nie jest corgi.
Dobra, to ja mu dam twój numer i wy już się będziecie umawiać, ja już w to się nie będę mieszał, nie? Druga rzecz, to jest bardziej osobista. Wrzucę ci tu do schowka jednego pendrive'a. Bym miał ogromną prośbę do ciebie. Do trzynastego następnego miesiąca, jeśli bym się po niego nie zgłosił, lub bym po prostu, jeśli po niego nie przyjdę, chciałbym, żebyś go przekazał yy, Diego.
To jest Diego.
Padre Diego. No Padre Diego. Mieszek z Cayo Perico.
A, temu.
Chciałbym, żebyś po prostu, chciałbym, żebyś przetrzymał tego pendrive'a i nikomu go głęboko...
A co tam jest?
Tam jest pewien plik, który hasło zna Diego i to jest bardzo ważny e, dokument dla niego.
Czy to jest zaszyfrowany pendrive, tak?
Tak.
Jak przepadniesz, to, ma, to mam mu to mu przekazać.
Chcesz, możesz... Inaczej, do trzynastego, jeśli nie odbiorę tego pendrive'a, po prostu żebyś mu go zawiózł, nie?
Dobra, no dobra.
No.
Dobra.
Niezły sposób robienia interesów masz. Mądry, mądry.
Niemożliwe do podsłuchania.
No, to na pewno. I do podłożenia ani kamery, ani niczego.
E. Spokój, cisza i
Mądrze to było.
Zawsze umiałeś w takie rzeczy, no.
pewność. Dobra. Do tego Royce'a musisz ten.
Wiele rzeczy robiliśmy. Do, do Royce'a, chcesz ty numer do niego, czy on ma się do ciebie odezwać?
Niech się sam zgłosi.
Dobra, to ja przekazuję mu twój numer i wy już tam sobie działajcie. Ja tam nic od tego nie chcę, nie? Chociaż jakby coś się skapnęło, to nie ukrywam, przydałoby się, bo ostatnimi czasy ktoś mnie podpił trochę pieniędzy i no jestem trochę spłukany.
Nie masz na chleb, tak?
Coś mam, ale na chleb starczy, ale już na kawior nie.
Okej.
Powiem ci, te małolaty naprawdę to jest masakra z nimi, nie?
No. Ja to dzisiaj wpadłem na pomysł, że wszystkich, którzy odeszli z mojej grupy przez to morduję.
O, no nieźle.
Kiedykolwiek.
Okej.
Ale tobie dam żyć. To taki wyjątek.
Ja nie odszedłem.
A, nie doda.
Ja miałem swoją grupę i my połączyliśmy się. Więc kolego, my byliśmy na równi. Chcę ci przypomnieć, ty nie byłeś nade mną, ja nie byłem nad tobą. Więc no niestety tej przyjemności świniaczka ubicia nie będziesz miał. Nie tym razem.
Znaczy po prostu kilka osób. Bo to w przyszłości zawsze są problemy.
Może, a może kogoś, ja bym się dowiedział, no bo wiesz, na taksówce dużo rzeczy mówią ludzie, nie? Myślisz, że można na taksówce się
A to ja sobie muszę zrobić listę na początek. Wszyscy, którzy gdzieś poznikali, to muszą zniknąć na, na amen.
Jakbym ci mógł jakoś pomóc, to dawaj znać, nie?
Mhm, dobra.
Więc z mojej strony to wszystko.
To tyle.
Trzymaj się.
Nara.
Halo?
Co chciałaś?
Eee, no nikt nie chce, nie? Nikt.
No to pytaj, kurwa. Na pewno ktoś chce.
Pytam, pytam.
Trzeba podjeżdżać i gadać, no.
Dobra, e, masz ten, w środkowej szafce masz te liczarki kabury do ciebie, nie?
Mhm, mhm, mhm.
Byś kumał.
No dobra. No dobra. Eee, typiara od chce ten, wykupić się, wykupić się z łask.
No, no.
Ta co R nie mówi.
E, ale która? Bo, bo ja jest taka typ...
Jedna co R tam nie gada. Ta chyba co na wózku jeździła, co w
No to... A, to matka tej, którą obracam.
<laughs>
Hmm. Hmm.
No.
Ale, ale mają coś wspólnego, bo córka też ma trochę problem. Ale jest lepiej.
Jaki ma problem córka?
Wymowy, no.
A, muszę pogadać z, na ten temat i zobaczyć, ile z nich mogę wydusić.
E, siedem.
siedem.
Tyle jest potrzebne.
<laughs> Dobra, nie wiem czy nara. Halo.
Ma.
O, witam.
Tu Royce, ogólnie numer dostałem od Martina, moglibyśmy się spotkać?
No, ale to ja bym to zrobił tak. Jutro, ewentualnie jak cię nie będzie jutro, to pojutrze dopiero to spotkanie.
Nie, no to jutro możemy się spotkać, nie ma problemu.
To tak gdzieś około dwudziestej drugiej najszybciej chyba.
Ja to będę w tych okolicach dzwonił.
Zobaczę, jak mi się dzień ułoży, bo może będę o dwudziestej drugiej, a może będę po prostu mniej będzie.
No dobra, to najwyżej jakby coś tam ci wypadło, to ja ci tak y, S M S a puszczę, to mi odpowiesz, czy możesz i tyle.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, trzymaj się.
Halo.
Co tam potrzeba?
Potrzebuję się oświadczyć. Potrzebuję się oświadczyć, nie tobie, ale dzięki tobie.
Wow, dojrzałeś w końcu do jakiejś dorosłej decyzji.
Tak. Trzeba moją kobietę w ciąży ekstremalnie zrobić w chuj, żeby była przerażona i wtedy się oświadczyć. Tylko jeszcze nie wiem jak. Masz jakieś propozycje?
Najpierw to ty w ogóle zmierz pierścionek, więc załóż se kur... miarkę na chuj i będzie przynajmniej wiedział, jaka jest szerokość.
Luz, nie, ale poważnie mówię, poważnie mówię.
Ten plan ma dotyczyć mojej osoby?
Czekać na twojego walentynkowego klapsa, bo nie wiem, czy nie pójdę spać za chwilę, chociaż wolałabym twoją czały w dupę.
No właśnie, no bo mam kilka takich teoretycznych pomysłów, nie? Mam kilka takich teoretycznych pomysłów. Na przykład by wpadł SWAT, zawinął mnie z chaty, byście powiedzieli, że mam karę śmierci, byście mnie chcieli zostać i ja bym miał ostatnie życzenie, że chcę z nią pogadać, bym kleknął i bym na przykład jej dał pierścionek.
Mm, okej, w ten desen.
No, chyba że masz jakiś yy, kontrpomysł do mojego pomysłu i...
A czy ten pomysł jest do realizacji w dniu jutrzejszym, po pojutrzejszym?
Yy, nie, to nie, się nie oświadczam dzisiaj, to nie, to spokojnie, to jest na, za tydzień, tak myślę.
To jest czas.
Jak nie za dwa, chuj, zobaczymy.
To jak coś padnie do głowy, to ci napiszę S.
Dobra, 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 ale w razie czego to ty jako prokurator mógłbyś yy, krzyczeć, że mnie
Właśnie napisałem e, wniosek o skazanie cię na karę dożywocia.
za co?
Coś wymyślę.